Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry kochanemu Państwu. Siemoniaczek. Zjechałem już po tournée. No szaleństwo, po prostu szaleństwo. Kobiety chciały nas rozerwać. Nie rozerwały. Dzięki temu jestem znowu z Państwem, a także tekst pana Andrzeja Wodeckiego, odrobineczkę przemaglowany przeze mnie, ale odrobineczkę dołożyłem puentę dodatkową i muzykę. I otóż mamy utwór dotyczący prostej rzeczy, mianowicie siedzenia. Zapraszam Państwa serdecznie. Coś w jednej kwestii we mnie weszło. To prosty mebel, zwykłe krzesło. Ale o jednym musisz wiedzieć. Ukradniesz krzesło, będziesz siedzieć. Nie ma w tej sprawie innej opcji, byli chociażby w gębie mocni, ale i tak nie dali rady i posadzili ich na zady. Gdy szli posiedzieć, był i fotel. Bardziej wystawny, szyty złotem. I to w zasadzie nic nie zmienia. Kolejny powód do siedzenia. Różnicy nie ma, efekt ten sam. Tak samo zdarza się u dam, bowiem ukradkiem, a czemu nie, wzięły kanapę, siedzą we dwie. Z punktu widzenia to logiczne. Siedzą więc tłumy całkiem liczne. A ci, co nie, też muszą wiedzieć, że każdy kiedyś będzie siedzieć. Tu się na chwilę zatrzymamy, bo ważny powód k temu mamy. Mebel jak mebel, każdy go zna, lecz czemu bez winy ktoś siedzieć ma? Inni choć winni, a nie siedzą. Czemu? To tylko diabli wiedzą. Widać nie krzesło ważne, a trzos. Siedzieć nie będą, taki los. Po co, jak inne niedojdy mają mieć hemoroidy?
No, to tyle z nas. Bardzo dziękujemy Państwu za uwagę. Imienin jest od nagłego groma, więc nie obciągam i sadzę. Dzisiaj 13 listopada imieniny obchodzą Liwia, Stanisław i Stanisława, a także Alojzy, Antonin, Arkadia, Arkadiusz, Arkady, Augustyna, Benedykt, Brykcjusz, Dydak, Eugeniusz, Eutychian, German, Izaak, Jan Kalikst, Krystyn, Mateusz, Mikołaj, Nicefor, Paschazy, Probus, Walenty, Walentyn, Wiktor i Włodzisław. Wszystkiego najlepszego kochanym Państwu. Nietypowe święta, Międzynarodowy Dzień Niewidomych, Dzień Placków Ziemniaczanych, Święto Służby Uzbrojenia i Elektroniki, Światowy Dzień Dobroci i Dzień Biznesmena. Jeżeli chodzi o biznesmena, nie mam nic biznesmena. Muszę Państwu powiedzieć, że chyba już nie ma szans. Przysłowie na dziś. To przysłowie jest do bani. Cycat jest niezły za to. Uśmiech jest najlepszą kosmetyką do użytku zewnętrznego i najlepszym lekarstwem do użytku wewnętrznego. Phil Bosmans. Natomiast w Bąciku Kasi pan Krzysztof Berkowski. Troszkę nieortograficznie, <laughs> nie wiem, czy to z sensem dużym, ale w każdym razie dzisiaj będą w ramach gry półsłówek dziury w sieciach. Do widzenia, do jutra.